Z tej strony Żelo, a dzisiaj ze mną jest.
Wojty.pl.
I dzisiaj nagramy na serwerze Smolarza, link będzie w opisie do tego serwera. No to widzimy się na pierwszej arence paintballa. Dobra, zaczynamy. I ja gram tylko ja i Wojty przeciwko siebie. Prawda, Wojtuś?
Tak jest.
Dobra. Zaraz go udupimy. Dobra. Jest tam. O, dobra. Miaroj. Ty, ja już nie mam tego.
Śnieżek?
Nie mam śnieżki. Nie mam. Fuck. Zaraz mnie udupisz. Jakim prawem? Się pytam. No nie. Zobaczymy, jak dostaniesz. No ej, jak ty nie umarłeś z granata?
A umarłeś?
No, dwa razy pod rząd. Nie wiem, jakim prawem. I dzisiaj nagramy chyba z jeden odcinek.
Ale mam kasy dużo. Jest. Nie, jak?
No, co? Dobra, widzimy się na następnej arence.
I am Juan!
Dobra, jesteśmy już na arence, teraz ja jestem w redzie. Pedzie, tak. Jestem w redzie Pedzie.
Tylko nie włączamy kreatywa.
Co?
Nie włączamy na arenę kreatywa.
Okej.
No pewnie włączyłeś teraz i do mnie przylecisz, nie?
No. Dzięki, że mi przypomniałeś.
Mistrzu.
No jaki?
Aj!
Zabiłeś mnie? Ja ciebie zabiłem w sensie?
No. Tak ty mnie zabiłeś.
Okej. To będzie już chyba ostatnia ręka, co nie, Wojty?
No, jak chcesz. Ja nie nagrywam.
No w sumie tak.
Dobra, już koniec zaraz będzie, to ja sobie kupię. Uuu, fajna rzecz.
Dobra, weź się tak nie drzyj.
Aha, dla sobie dam.
No, dzięki, kupuję sobie rzeczy, a ten we mnie strzela.
Mnie też wtedy tak zrobiłeś, nie?
Nie chciał.
No, chciałem, ale tak było.
A twoją śnieżkę w locie rozwaliłem. Ej, no to trzeba być cheaterkiem.
Jest.
No ej, no!
No dobra, no to kończymy chyba. Nie wiem, jeszcze jedną rzecz zobaczę. Jednak kończymy. No jak ten mecz wam się podoba, to zostawcie lajka, no i cześć.